Witam Cię serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransowym spotkaniu ze Złotym Naparstkiem pokażę Ci, jak w ciekawy sposób ozdobić swoją zwykłą ekotorbę, którą szyjesz sobie na zakupy. Takie ekotorby często szyją osoby początkujące, więc domniemam, że być może jesteś tą osobą początkującą albo po prostu umiesz już szyć i sobie od czasu do czasu taką torbę szyjesz na zakupy. No i czasami możemy tą torbę sobie fajnie ozdobić, chociażby ona miała być z jakiegoś prostego materiału, chociażby z surówki bawełnianej, z takiego materiału często szyje się takie torby. I podam Ci taki przykład. Tutaj mam zwykłą, tak zwaną jakąś taką zwykłą, surową bawełnę. Ona jest taka lekko sztywna. Tu od razu mówię, że lepiej na takie torby wybierać właśnie takie lekko sztywniejsze, nie wiotkie, nie jakieś takie lejące się materiały, dlatego też one będą trzymały lepszą formę. Zwykła, niczym nie wyróżniająca się torba, jakbyśmy uszyły, tak po prostu byłaby smętna i mało atrakcyjna. Ale moja propozycja jest taka, żeby rączki zamiast z tego samego materiału poszperać w swoich resztkach materiałów, może z jakichś innych prac, może szyłaś coś innego i Ci zostały jakieś małe paski, które nie wiesz do czego wykorzystać. Tutaj zobacz, wykorzystałam ją do uszycia rączki. Ten akurat odcinek nie będzie dotyczył konkretnego szycia torby, bo domniemam, że już tam sobie znalazłaś jakiś wykrój na torbę albo wiesz, jak ją rozrysować, a jedynie chciałam Ci jakby wskazać pomysł, jak można ją ozdobić, żeby była atrakcyjna. I teraz właśnie samo doszycie rączki, w tym wypadku jest, zobacz, różowa w groszki, już dodaje uroku, ale jeszcze jest jedna rzecz, która ją ozdabia. Tulipan z filcu. I teraz zobacz, jakby ta torba właśnie była bez niczego, jest zwykłą, niczym nie wyróżniającą się jakąś byle jaką torbą. Natomiast jeśli dodamy do niej kolorowe rączki i kolorowy tulipan z filcu, nabiera ona zupełnie innego wyglądu i już aż się chce iść na zakupy z taką torbą. I teraz chciałam Ci pokazać szybciutko, jak wykorzystać właśnie tą ozdobę z filcu, żeby uszyć tulipana. Bo teraz tak, my możemy sobie zaplanować, co my tam chcemy mieć na tej torbie. Tulipan jest łatwo narysować od ręki. Jeśli potrzebujesz jakiejś podpowiedzi, jeśli masz z tym problem, to ewentualnie odezwij się w komentarzu. To ja wrzucę jakiś szkic tego tulipana, który możesz wykorzystać na tej torbie. Ja sobie go narysowałam po prostu od ręki, ale jak ktoś potrzebuje, mogę to zrobić troszeczkę bardziej dokładnie i wrzucić na stronę do pobrania. No i tutaj jest taki właśnie ten, bo za chwilę pokażę, jest tutaj ten kwiatek z filcu wycięty, jakby już ja nie będę go wycinała. Filc to jest filc. Kupujemy go w sklepie na przykład dla plastyków, czy w sklepie z tkaninami na metry, albo w takich arkuszach wielkości A4. No i jeśli mamy jakiś na to szablon, czy jakiś właśnie wykrój, który sobie pozyskałyśmy, czy ściągnęłyśmy z internetu, czy natomiast możemy też narysować same, możemy sobie odrysować na tym filcu, wykroić. Oczywiście zobacz, ja tutaj rysowałam mazakiem kontury tego filcu, rysowałam sobie mazakiem znikającym tak dosyć trochę od ręki, dlatego mam kilka krawędzi, ale rysowałam to tak jakby po lewej stronie, bo teraz chcąc przyszywać, nie chcę, żeby te moje wszystkie porysowane linie były tutaj widoczne, więc rysuję po lewej stronie, a potem sobie to odwracam i mam to wszystko schowane pod spodem. Tak dopasowałam sobie te wszystkie krawędzi tutaj schodzące się, żeby pasowały mi tu do łodygi i tutaj, żeby pasowało mi jakoś tak według mego pomysłu do tej nóżki. No i na co musimy zwrócić uwagę? Przede wszystkim mówię, ja zakładam, że Twoja torba nie jest zbyt wiotkiego materiału, bo żeby ta torba była bardzo lejąca się, to ciężko przyszyć jest taki kwiatek do tego materiału. Trzeba byłoby tu ewentualnie czymś usztywnić, podkleić, ale ja nie chcę, żeby moja torba była niczym podklejana, więc właśnie już bym dobrała do tej pracy tą torbę z trochę sztywniejszej tkaniny. Filc jest sam w sobie dość sztywny, nie wymaga żadnego podklejania, usztywniania go niczym. Wystarczy go równo wyciąć. No i teraz, jeśli mam już jakiś element torby sobie wykrojony, to nie jest element akurat torby, tylko to jest próbka. Powiedzmy, że masz już wykrojony przód torby i tył, to musisz naszyć ten tulipan, zanim przejdziesz do dalszej pracy, czyli zanim zaczniesz zszywać tą torbę, czyli najpierw bierzesz przód tej torby i planujesz rozłożenie tego tulipana. Ja na przykład też planuję sobie, czy ja najpierw dam łodygę, na to dam tulipan, oczywiście główka też tutaj idzie na górę, czy na przykład najpierw dam sobie liść, to przykryję łodygą i dopiero potem kwiatek, no bo raczej nie będę robiła łodyżki na wierzchu, czyli tu można się zastanowić, jeśli taki jest swój plan, to możesz tak zrobić, natomiast warto przemyśleć, żeby potem nie było rozczarowań. W moim wypadku najpierw chcę przyszyć łodygę, czyli sobie ją przypinam, biorę oczywiście szpilki. Wiem, że będę zaczynała od tego miejsca i szła w kierunku dołu, więc szpilki sobie w ten sposób przypnę, żeby główki były skierowane do dołu. No i oczywiście jak to przypnę, będę musiała najpierw przyszyć łodygę. Nie opłaca mi się teraz od razu przyszywać liścia, dlatego że liść musi przyszyć łodygę, która już jest przyszyta, czyli przypięłam łodygę w pierwszej kolejności, resztę odkładam i przyszywam. Tutaj trudnością będzie przyszycie tak blisko brzegu, tak? Ja muszę tak ustawić moją maszynę, żeby igła celowała mi ten milimetr czy 2 milimetry od brzegu. W tym celu ustawię sobie maszynę w ten sposób, żeby igła była ustawiona w pozycji środkowej. Moimi pokrętłami ustawiam w pozycji środkowej. Ścieg wybieram prosty, a długość ściegu ustawię sobie na 3, bo taka jest dla mnie odpowiednia do przyszywania. Podkładam sobie tutaj materiał pod moją stopkę. Tak celuję sobie igłę w ustawieniu środkowym, żeby ona mi celowała tutaj 2 mm od krawędzi. No i po prostu przytrzymuję sobie niteczkę, przytrzymuję, wbijam sobie najpierw orientacyjnie, patrzę, że jest ok, wypinam szpilkę i zaczynam pomału prowadzić. Ja staram się tutaj prowadzić za pomocą zwykłej stopki, nie pomagam sobie innymi stopkami, to jest taka dobry trening dla naszego oka. No i prowadzę teraz sobie, cały czas prowadząc moją igłę, żeby ona szła 2 mm od brzegu. Pomalutku zbliżam się do igły, wypinam i szyję dalej. To się da zrobić, trzeba potrenować. Jak dochodzę do końca mojej łodygi, wbijam igłę na prawie samym końcu, podnoszę stopkę, obracam ten mały koniec znowu kilkoma, mogę nawet ręcznie sobie przeprowadzić. Znowu na końcu 2 mm od brzegu podnoszę na wbitej igle, obracam i kontynuuję szycie do końca. Cały czas tu pilnuję, żeby igła mi nie odchodziła i była przy krawędzi. I robię to samo. Zawsze obracam na wbitej igle. Kiedy dochodzę do końca, robię malutkie mocowanie, czyli cofam, naciskając przycisk cofania. Tutaj mogę sobie już obciąć. Mam specjalną obcinaczkę przy maszynie. Korzystam z niej i te wszystkie nitki sobie tutaj wycinam. Oczywiście mogę skorzystać też z obcinaczek ręcznych. Kiedy mam już przyszytą łodygę, przystępuję do przypinania właśnie już teraz mojego liścia. I teraz tak naprawdę mogę przypiąć sobie od razu liść, który jest jakby oddzielnym elementem od mojego kwiatka. I teraz łodygę już ja przypnę sobie w poprzek. Oczywiście, jeśli wolisz przypinanie wzdłuż, też możesz to zrobić, ale ja teraz łodygę bym sobie przypięła właśnie w poprzek. Przymocowuję krawędź, żeby w czasie szycia mi się nie przesuwała. Sama decyduję, w którym miejscu ten liść ma być tutaj umiejscowiony.
Tak gęsto to robię, jak potrzebuję. Czyli jeśli więcej potrzebuję, to więcej. Od razu sobie przypnę tutaj w odpowiednim ułożeniu, czy bardziej pochylony, czy mniej. Przypinam sobie główkę. Oczywiście zwracam uwagę, żeby tutaj nie było nic pomazane mazakiem moim znikającym, który był rysowana krawędź przy krojeniu. No i teraz oczywiście ja będę szyła teraz tą samą nitką różową, ale Ty możesz sobie zmienić w tych miejscach na zieloną, a tutaj przełożyć sobie na różową. No i zacznę sobie szyć od dołu tutaj, żeby najmniej widoczne było potem moje mocowanie. Znowu wbijam igłę, przytrzymuję nitki, wypinam igłę, szpileczkę, która może mi przeszkadzać i zaczynam. Na razie bez mocowania. Prowadzę cały czas delikatnie, prowadząc rękoma około 1,5 mm do 2 od brzegu. Kiedy dochodzę do rogu, to znowu sobie mogę ręcznie przeprowadzić, żeby nie przekroczyć za krawędź. Wbijam, obkręcam i kontynuuję szycie. W rogu znowu obkręcam na wbitej igle. Wracam i mocowanie robię malutkie, tylko naciskając przez chwilę dźwignię cofania. I już zrobione. Kończę, przyszywając główkę. Robię tak samo. Zawsze wybieram miejsce, gdzie zacznę, gdzie będzie mocowanie, tam gdzie jest najmniej widoczne. Ja wybieram akurat tutaj przy połączeniu z łodygą. Na łuku robię to ostrożnie. Pomagam maszynie prowadzić. Ręce trzymam bardzo blisko. Na czubku zwalniam, nawet ręcznie doprowadzam igłę, żeby nie przekroczyć i znowu sobie obkręcam na wbitej igle. I uwaga, znowu to samo. Na tych malutkich elementach mogę nawet, jak się boję nacisnąć na pedał, to nawet ręcznie już doprowadzić, żeby nie przekroczyć granicy tulipana. I znowu w tym samym miejscu mocuję na łączeniu.
I nasz tulipan jest gotowy. Obcinam wszystkie nitki. Oczywiście mogę skorzystać też z obcinaczki zewnętrznej jakby, ale ja mam przy maszynie, więc sobie korzystam z tego i jest ok. No i teraz oczywiście tutaj mogę sobie lekko przyprasować. Filc oczywiście jest dość wrażliwy na prasowanie, więc jakbym chciała to przeprasować, żeby było jakby bardziej ustabilizowane, to bym położyła tutaj jakąś ochronną szmatkę czy ochronną siatkę, która służy do przykrywania ochrony w czasie właśnie prasowania. I taka ozdoba, zwróć uwagę, jest po pierwsze bardzo fajnym, nie dość, że jest bardzo fajnym elementem ozdobnym naszych wszelkich, nie tylko toreb, ale może to być kosmetyczki, może to być nawet jakiegoś t-shirta, czy co tam sobie kto zamarzy, ale jest to też świetny sposób na panowanie nad maszyną, na trenowanie, dlatego że tutaj zwróć uwagę, że ja nie pokazywałam żadnej stopki, bo można też użyć jakiejś stopki z prowadnikiem, ale ja uważam, że fajnie jest też potrenować, żeby właśnie ustawić igłę w pozycji środkowej, tak najlepiej się szyje takie rzeczy, nacelować, ruszyć i tak blisko trzymając ręce, cały czas prowadzić, pomagając maszynie, żeby nie wychodzić poza krawędź. Pierwszy tulipan może nie wyjść, drugi, trzeci może nie wyjść, ale kolejne tulipany będą wychodziły coraz lepiej. Potem można robić bardziej wymyślne kształty, a nasze właśnie torby i inne rzeczy, które szyjemy, mogą zyskać świetny wygląd. Także na pewno będzie to fajna, szczególnie wiosenna torba. I tutaj zresztą widać na tej torbie, którą pokazuję, jak wygląda torba taka smutna, bez niczego, a jak wygląda fajna. Jakbyśmy nawet chcieli taką torbę dać komuś w prezencie, to każda osoba nie powstydzi się robienia zakupów z taką piękną, wiosenną, ozdobioną ekotorbą. Także jeśli Cię czymś zainspirowałam, jeśli Ci coś podpowiedziałam, to cieszę się. Mam nadzieję, że będziesz chciała poćwiczyć takie szycie. Może też uszyjesz torbę z tulipanem, może potrzebujesz wykroju, wtedy daj znać w komentarzu, to specjalnie wrzucę wykrój. Jeśli umiesz zrobić to sama, to można samemu odręcznie to narysować. Także dziękuję Ci za uwagę i czekaj na następny odcinek, który będzie już za tydzień o tej samej porze i w ten sam dzień tygodnia. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!